W niedzielne popołudnie szczypiorniści Azotów Puławy mierzyli się z zespołem Torus Wybrzeże Gdańsk w ramach rozgrywek P G N I G Superligi. Puławianie byli żądni rewanżu za niedawną dość niespodziewaną porażkę, którą ponieśli z gdańszczanami po rzutach karnych. Spotkanie nie zaczęło się najlepiej dla azotowców, gdyż w pierwszej minucie okazji z rzutu karnego nie wykorzystał Andrii Akimenko. Gdańszczanie przystąpili z animuszem do ataku i już po kilku minutach na tablicy wyników widniał rezultat sześć do czterech dla Wybrzeża. Potem jednak sprawy zaczęły układać się coraz lepiej dla Puławian. Zdołali oni doprowadzić do remisu, a po chwili wyjść na prowadzenie. Po pierwszej połowie Azoty prowadziły trzynaście do jedenastu. W drugiej części spotkania to Puławianie kontrolowali wynik i nie pozwalali zawodnikom z Gdańska na doprowadzenie do remisu. Ciężar zdobywania bramek wzięli na siebie przede wszystkim Michał Jurecki i Łukasz Rogulski, którzy w całym spotkaniu zdobyli odpowiednio osiem i siedem bramek. Tym razem obyło się bez nerwów w serii rzutów karnych i Puławianie dowieźli bezpiecznie kilkubramkowe prowadzenie do końca spotkania. Azoty Torus Wybrzeże Gdańsk trzydzieści do dwudziestu sześciu, do przerwy trzynaście do jedenastu. Azoty zagrały w składzie Bogdanow, Zembrzycki, Jurecki, Rogulski, Przybylski, Łangowski, Gumiński, Akimenko, Kowalczyk, Dawidzik oraz Szyba, Seroka, Welka, Podsiadło i Jarosiewicz. Kolejnym rywalem Azotów ma być zespół Stali Mielec. Mecz odbędzie się już w sobotę.
Przede wszystkim to chciałem złożyć gratulacje drużynie z Puław z powodu zwycięskiego meczu. Wiedzieliśmy, wiedzieliśmy z jakim nastawieniem będziemy tutaj podejmowani ze względu na, na nasz wcześniejszy wynik w naszych spotkaniach i, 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 i tak było. To była twarda męska gra, Puławy były bardzo skoncentrowane i zasłużenie, zasłużenie zdobyły trzy punkty w tym meczu. Natomiast z mojej strony chciałem pogratulować swojej drużynie postawy, z jaką podeszli do tego spotkania, z nastawieniem do walki, z jakim wyszli od, od pierwszych sekund i z konsekwencją gry, którą zauważyłem. Bardzo mi się to podobało i, i myślę, że mimo porażki, oczywiście no nie możemy mówić o jakimś świetnym nastroju, natomiast wiem, że możemy wyciągnąć stąd jakieś pozytywne wnioski i od tego momentu budować drużynę na, na kolejne spotkania. Eee, drużyna też już jest świadoma tego, co trzeba robić w ciągu tygodnia i jak przygotowywać każde kolejne spotkanie, żeby, żeby być w odpowiedniej formie w weekendowym meczu. I mam nadzieję, że mimo przerwy teraz, którą mamy, nie wypadniemy z takiego rytmu i, i z taką konsekwencją, z taką koncentracją i z taką wolą walki, którą widzieliśmy dzisiaj, będziemy podejmować każdego kolejnego przeciwnika.
Cóż, po takim meczu to chyba najważniejsze to są trzy punkty.
E, ciężko nam się gra z Wybrzeżem, dobrze, że już więcej tych spotkań nie będzie, e, ale no myślę, że stanęliśmy na wysokości zadania. Mówię, najważniejsze, że są trzy punkty. E, te mecze przed przerwą zawsze są niebezpieczne i, i teraz mamy przerwę na reprezentację, więc myślę, że spokojnie popracujemy i, i będziemy gotowi na tą ostatnią fazę sezonu. Bardzo dużo błędów zrobiliśmy w pierwszej połowie, w drugiej ograniczyliśmy tą liczbę i od razu wynik, yy, można powiedzieć, że kontrolowaliśmy to spotkanie, też cała drużyna pograła, nie, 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 nie było potrzeby, żeby yy, ci podstawowi, yy, czy ci zawodnicy, którzy grają naj, w największym wymiarze czasu, yy, mogli też dzisiaj od, od, odpocząć, mogli, mogli, nie musieli ciągnąć tego meczu przez całe sześćdziesiąt minut, yy, bo wynik nie jest najważniejszy, a najważniejsze są punkty.